Jak sama nazwa zawodu wskazuje, technik podziemnej eksploatacji kopalin innych niż węgiel kamienny wykonuje prace wydobywcze w podziemnych zakładach górniczych, zajmujących się eksploatacją złóż rud żelaza lub metali nieżelaznych, soli oraz innych użytecznych kopalin, takich jak na przykład anhydryty, rudy barytu, piaskowce, wapienie. W pracy wykorzystuje maszyny i urządzenia do eksploatacji podziemnej złóż oraz stosuje techniki strzelnicze oraz posługuje się wiedzą z zakresu miernictwa górniczego. Do obowiązków technika podziemnej eksploatacji kopalin innych niż węgiel kamienny należy planowanie, kierowanie, nadzorowanie i prowadzenie procesów wydobywczych. Zajmuje się on również przygotowywaniem dokumentacji techniczno-ruchowej i nadzoruje przestrzeganie przepisów prawa. Dodatkowo rozpoznaje zagrożenia naturalne i zapobiega ich powstawaniu. Technik podziemnej eksploatacji kopalin innych niż węgiel kamienny może pracować w zakładach górniczych wydobywających kopaliny inne niż węgiel kamienny, a także w przedsiębiorstwach geologicznych i poszukiwawczych lub budownictwa geotechnicznego. Może również znaleźć zatrudnienie w biurze konstrukcyjnym i technologicznym lub w biurze projektowym albo ośrodku badawczo-rozwojowym. W materiale filmowym widoczny jest technik podziemny, który wykonuje pomiary warsztatowe, połączenia mechaniczne, dobierając do nich właściwe materiały konstrukcyjne, a także kontroluje stan narzędzi i elementów potrzebnych do wykonywania pracy. Specjalista w tej dziedzinie do wykonywania różnych zadań wykorzystuje wiele narzędzi. Przy wydobywaniu złóż i transporcie kopalin przydają się między innymi samojezdny wóz wiercący, samojezdny wóz kotwiący, wóz strzelniczy czy samojezdny wóz transportowy. Używane są też różnego rodzaju zestawy kruszące oraz georadar do wykrywania zagrożeń, kombajny górnicze, kołowrót górniczy czy skip. Technik podziemnej eksploatacji kopalin innych niż węgiel kamienny potrzebuje również urządzeń i narzędzi pomocniczych, takich jak wentylator górniczy, lutnie górnicze, kotwy, kilof górniczy, młoty czy klucz dynamometryczny. W zawodzie tym przydają się także przyrządy pomiarowe, na przykład anemometr do pomiaru prędkości powietrza czy eksplozymetr, który służy do pomiaru gazów wybuchowych.
Ważnymi narzędziami są również plany i mapy oraz specjalistyczne programy komputerowe wspomagające procesy projektowe, zarządzania, bezpieczeństwa, organizacyjne, łączności. Praca w charakterze technika podziemnej eksploatacji kopalin innych niż węgiel kamienny daje możliwość ciągłego doskonalenia zawodowego, czy to przez poznawanie nowych technologii i urządzeń produkcyjnych, czy też poprzez udział w szkoleniach. Jedną z zalet tego zawodu jest możliwość wykonywania prac z wykorzystaniem rozmaitych elementów i urządzeń automatyki przemysłowej stosowanych w różnych branżach przemysłowych.